Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś recenzja skierowana bardziej do rodziców niż do użytkowników tych klocków. Zajmiemy się dziś zestawem numer 10831 z serii Lego Duplo. Tak wygląda pudełko. Tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda klocek w rzeczywistości, więc już możemy porównać, czy nasze dziecko na przykład będzie je w stanie złapać, czy klocek będzie odpowiedniej wielkości, czy zestaw będzie odpowiedniej wielkości dla naszej pociechy. Zakres wiekowy od 1,5 do 5 lat. Tu mamy spis wszystkich klocków. Z tyłu alternatywne budowle. Tutaj mamy motylka, sposoby wykorzystania klocków i building cards included, więc zobaczymy, jak one się prezentują. Czy będą w jakiś sposób fajnie wykonane. Dobrze, otwórzmy sobie pudełko. No, bardzo łatwo się otwiera, więc duży plus. Tu już widzimy dwa klocki rzucone luzem. Bardzo fajne, twarde. Więc nasze dziecko będzie mogło z nimi robić, co tylko chce. Karty do budowania mamy zamknięte w takiej saszetce. Nie walają się one luzem. Możemy je ładnie tutaj rozciąć i ewentualnie przechowywać nawet w tej folii. Dobrze, zobaczmy tą pierwszą rzecz. Karty są jakby lakierowane, więc będzie szansa, że jak się nam ubrudzą, możemy je umyć, wyczyścić. Tu są wszystkie budowle. Oczywiście nie ma tutaj etapów budowania jak w klockach Lego System bądź innych. Tu jest po prostu rysunek, który trzeba odtworzyć. Bardzo duże, bardzo fajne. Z tyłu oczywiście jakieś reklamy. Tutaj mamy kolejna budowla, więc dla dziecka bardzo będzie to przydatne. Przejdźmy dalej. I mamy dwa woreczki z klockami. I zbudujemy sobie jeden z modeli w tym momencie.
Tak wygląda pierwsza budowla, którą możemy zbudować. Bardzo fajne, masywne, to się nam nie rozpadnie za łatwo, więc dziecko będzie mogło się tym bawić. No powiedzmy, <laughs> że nie jest aż tak masywne, jak myślałem, aż tak odporne. No ale wiadomo, no nie jest on połączony tutaj klockiem. Gdybyśmy to zrobili w taki sposób, już to jest o wiele sztywniejsze. I ewentualnie na górę, tutaj tego robaczka. Tutaj dowolność, jeśli chodzi o klocki Lego, jest naprawdę duża, więc nie jest to jakiś błąd, że będziemy je sobie przestawiać. Nawet jest to zalecane, żeby dziecko mogło się nauczyć nowych form budowy, a nie iścia tylko zgodnie z instrukcją. Tak więc ta pierwsza rzecz, no okej. Klocki, jak widzimy, są w różnych kolorach. Wszystkie są, w zasadzie tutaj się powtarza tylko jeden kolor, zielony w tym momencie, czerwony jeszcze, żółty, ale są one oddalone od siebie, więc dziecko, budując taki zestaw z obrazka, no na pewno się nie pomyli. Dzięki tej kontrastowości, kontrastowym kolorom na pewno łatwo sobie poradzi z taką zagadką w postaci zbudowania z klocków to, co ma na obrazku. Nie ma absolutnie tutaj najmniejszego problemu. Krawędzie są delikatne, zaokrąglone. Nie ma możliwości, żeby sobie zrobiło krzywdę. Są one do pewnego stopnia elastyczne, ale cały czas sztywne. Naprawdę trzeba użyć dużej siły, żeby coś z tym klockiem zrobić. Więc jeśli chodzi o bezpieczeństwo, są one naprawdę dobrze wykonane, wzmocnione tutaj, jak widzimy w środku, żeby to się gdzieś tam nie urwało, nawet przypadkiem, jeśli gdzieś zahaczy. No jestem zadowolony z wykonania klocków. Kiedyś miałem oczywiście z nimi styczność, ale to było bardzo dawno temu. Na takie zginanie też są odporne, więc duży pozytyw. Kolejną fajną budowlą, jaką możemy stworzyć z klocków Lego Duplo w tym zestawie, jest motylek. Jest on o wiele bardziej mocny, o wiele bardziej zbite są te klocki niż w poprzednim modelu, który Wam pokazywałem w tej recenzji. Bardzo fajna konstrukcja, jako zabawka będzie się sprawdzał. To oczywiście będzie odpadać, ale tutaj dziecko będzie miało z tym naprawdę dużo frajdy. Bardzo masywne, fajne, sztywne. Co jeszcze zasługuje na uwagę w tym zestawie? Nadruki. Nie są to naklejki, więc to będzie bardzo długo cieszyło oko. Nadruki są bardzo fajne, mocne, jak to zwykle w Lego bywa. Mamy alternatywny wyraz twarzy tutaj motylka, gdy śpi i gdy no, jest <laughs> zadowolony, uśmiechnięty, jest w trakcie zabawy. Mamy nadruki tutaj marchewek między innymi, kwiaty, więc też jest to jakaś nauka dla naszej pociechy. Te kwiaty możemy umieścić na takim oto W klocku, też bardzo fajny, nietypowy. Możemy to zrobić w taki sposób. No, dowolność jest spora, jak to w klockach Lego bywa, nawet przy małej ich ilości możemy się świetnie bawić. Jedyny minus, jaki chciałbym Wam pokazać, na który chciałbym zwrócić uwagę, to numery. Mamy tylko 3. O wiele lepszym zestawem w tym momencie byłby na przykład zestaw, ten właśnie pociąg z cyferkami, który jest 2 razy droższy, ale dostajemy, wiadomo, 3 razy więcej tych cyfr, liczb, także dziesiątkę, dostajemy pociąg, dostajemy 3 jakby podstawy platformy pod te klocki i dwie postacie. Tak więc ten zestaw może być fajnym uzupełnieniem tego, ale jako bazowy, no taki nie powiedziałbym, że by się sprawdził. Jako uzupełniający byłby świetny. Tego jestem pewny. W zasadzie zestaw ma tylko jeden minus, czyli brak kolejnych liczb. Je można było nawet nadrukować dookoła klocka, więc dziecko mogłoby się uczyć nawet na 3 klockach dałoby się nauczyć nauki cyferek, liczb. Dlatego to jest taki mały minus. O wiele lepszą opcją jest zestaw pociąg z cyferkami, gdzie dostajemy ich 9 plus dziesiątkę i dziecko już naprawdę może się świetnie uczyć liczenia na takim zestawie. Tak jak mówię, to jest jedyny minus. Fajne są nadruki, to trzeba przyznać. Bardzo ładnie się prezentują. Są one nadrukowane, to nie są naklejki, więc bardzo długo wytrzymają. Klocki są kontrastowe, bardzo ładna kolorystyka. Nietypowe klocki również dostajemy w tym zestawie. Są one mocne, stabilne. Jeśli chodzi o tutaj instrukcję jakby budowy, dostajemy w takiej oto formie, takich kart lakierowanych nawet, tak mi się wydaje. Będą one na pewno długo wytrzymają, bo będzie można je przetrzeć, gdy się coś na nich zabrudzi. Bardzo ładnie zaokrąglone boki, więc też nic się nam nie stanie, ani naszej pociesze, naszemu dziecku. Samo pudełko też jest fajne, ponieważ trzymało się tylko na dwóch plombach, dlatego łatwo go otworzyć, łatwo je było otworzyć, można w nim przechowywać nasze klocki. I chyba to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tego zestawu. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie, chcecie o coś jeszcze dopytać, piszcie w komentarzu, na wszystkie pytania odpowiem. Tymczasem dzięki Wam za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć!